Podążaj za głosem serca i rób to, co kochasz. Jesteś tego sobie winien. Dokładnie o tym będzie dzisiejszy odcinek. Witam Cię na moim kanale, mam na imię Damaris. Dzisiaj z takiego miejsca. Właśnie jestem w Innsbrucku, na parkingu podziemnym hotelu, w którym dzisiaj nocowaliśmy, na którym przez przypadek znajduje się Tesla Supercharger. No i przy okazji oczywiście ładowaliśmy się, więc wyjeżdżamy stąd na 100% z pełną baterią. Jesteśmy właśnie w drodze z Włoch do Polski, konkretnie z Rzymu do Warszawy w sumie, ale jeszcze przez Poznań. I dzisiejszy odcinek, do nagrania dzisiejszego odcinka zainspirował mnie post, który sama wczoraj wieczorem napisałam. Tak czasem mam, że pisząc prędzej przychodzą mi ciekawe tematy do głowy, dlatego postanowiłam ten wykorzystać. Zapraszam do oglądania. Dlaczego rozpoczęłam film o tym, żeby podążać za swoim sercem i robić to, co kochamy? Ponieważ sama byłam na takim etapie życia, w którym tego nie robiłam i wiem, jak bardzo można się krzywdzić, idąc w tym kierunku. Opowiem Wam pokrótce moją taką, powiedzmy, zawodową historię do momentu dzisiejszego, do mojego dzisiaj, w którym jest totalnie inaczej niż zapowiadało się być na początku. Ja jestem po studiach z logistyki, robiłam licencjat z handlu i dystrybucji w logistyce, a magistrem jestem finansów i rachunkowości. I moja ścieżka, moja kariera, moja ścieżka zawodowa głównie oparta była na podążaniu w takich ścisłych kierunkach. Planowałam pracować albo w biurze logistycznym, w sensie gdzieś w transporcie, w spedycji, może czymś związanym z magazynowaniem. No nieważne, generalnie myślałam o pracy bardziej w korporacji bądź jakiejś mniejszej firmie transportowej. Później troszeczkę to się zmieniło ze względu na to, że doświadczyłam mobbingu w pracy, że toczyła się kilkuletnia rozprawa sądowa w tej sprawie. No i stwierdziłam, że ja jednak tak nie chcę, że Że widocznie to był jakiś znak od niebios, że mam w tym kierunku nie podążać i dlatego właściwie zmieniłam troszkę kierunek studiów na magisterkę, ponieważ chciałam początkowo kontynuować logistykę, ale stwierdziłam, że jednak z tych powodów pójdę za czymś innym i poszłam. Niemniej to za czym poszłam nie za bardzo było ponownie zgodne ze mną, choć nie od samego początku to wiedziałam. Wiecie, to jest tak, że przez całe życie praktycznie siebie tworzymy i nie na każdym etapie wiemy, co będzie dla nas odpowiednie, co będzie nas faktycznie fascynowało, czego robienie będzie nas faktycznie fascynowało w życiu. I mi się wydawało na początku, że logistyka jest absolutnie dla mnie. Mnie to kręciło, lubiłam się tego uczyć. I faktycznie na tym etapie szkolnym to było interesujące. Też to był nowy temat w naszym kraju. Ja byłam w ogóle pierwszym rocznikiem w technikum, który miał możliwość zrobienia technika logistyka. No i później jak poszłam na studia, to też był w miarę świeży kierunek. Więc to było naprawdę w tamtym momencie dla mnie bardzo interesujące, ale później w trakcie edukacji zaczęłam zauważać, że kiedy miało dochodzić do tej powiedzmy pracy zawodowej, że no, czy ja na pewno chcę w ten sposób spędzić resztę życia w jednej firmie, no może wiadomo, zmieniając gdzieś tam po drodze, ale robiąc w miarę regularnie te same rzeczy na co dzień, zaczęłam odkrywać to, że no nie jest to, że nie napawa mnie to jakąś super energią i nie... Zaczęłam zauważać, że nie ekscytowało mnie to już tak bardzo, jak pierwotnie, kiedy wyobrażałam sobie to jeszcze na etapie nauki. Później doświadczyłam, czego doświadczyłam, co spowodowało zmianę, ale zmiana tak naprawdę nie była jakoś super bardzo zauważalna, ponieważ co prawda zmieniłam branżę, ale powiedzmy ten rodzaj pracy miał być podobny, chodzenie codziennie do tego samego biura, w tych samych danych godzinach, robienie praktycznie codziennie tego samego i po prostu zaczęłam się fizycznie dusić. A jeszcze Wam powiem, w międzyczasie obierałam różne prace takie, żeby po prostu mieć na swoje utrzymanie, takie, żeby po prostu w tę dorosłość już wkraczać, bo ja praktycznie zaczęłam wkraczać w nią, jeżeli chodzi o pracę, już dość wcześnie, bo już w technikum pracowałam, na przykład pracowałam jako hostessa weekendami w marketach, bądź nawet w tygodniu po szkole czasami, pracowałam też czasami w biurze w tygodniu po szkole. W międzyczasie co ja robiłam? Roznosiłam gazety nawet na ulicach o 4 rano, zaczynałam pracę, pracowałam do południa, roznosząc gazety po mieście. Takie, wiecie, darmowe, typu jakieś metro, Echo Miasta, czy jakie tam różne inne były, albo są jeszcze, czy istnieją, nie wiem. Pracowałam w sklepie na przykład odzieżowym i to było jedno z gorszych dla mnie doświadczeń, ponieważ spotkałam się ze strasznymi energiami tam, które bardzo mnie dobijały i powodowały, że się czułam bardzo źle, że często płakałam, że nie chciałam tam wracać. Byłam źle traktowana, ale nie tylko ja, bo widziałam, że inni pracownicy również, ale godzili się na to i przychodzili, bo pieniądze, bo wypłata, bo trzeba dom utrzymać, bo trzeba dzieci utrzymać i tak dalej, i tak dalej. No i ja patrząc na to wszystko, za każdym razem przekonywałam się, jak bardzo tego nie chcę, jak bardzo nie chcę tak jak ci ludzie, no ale tak nie do końca wiedziałam, co zrobić, ponieważ ciężko jest zmienić coś, co już, wiecie, czego proces rozpoczął się już od wielu lat. Mówię tutaj, mam na myśli tutaj taką pracę, powiedzmy, stałą, przy biurku, nieważne czy to w logistyce, nieważne czy to w finansach, czy w rachunkowości, czy w czymkolwiek innym, ale rodzaj pracy jest podobny, a na pewnym etapie zauważyłam, że to nie jest jednak rodzaj pracy, który chcę wykonywać, którym chcę, aby, nie, że nie chcę, aby tak po prostu wyglądało moje życie. I mimo nieszczęścia, mimo tego, że nie byłam zadowolona z tego, jak jest, dalej w to w pewien sposób brnęłam, dalej się uczyłam, dalej pracowałam. I na pewnym etapie nawet wydawało mi się, że tak po prostu trzeba, że takie jest życie, że trzeba zarobić, że trzeba pracować i nic nie poradzę. I też jak już byłam, powiedzmy, po magisterce, po całych studiach, już pracowałam tak całkowicie na stałe, chociaż wcześniej też pracowałam na stałe, bo na studiach miałam indywidualny tok i mogłam pracować na pełen etat mimo tego, że studiowałam dziennie, czy później zaocznie, to i tak mogłam pracować na pełen etat. Niemniej pozwalałam na to, aby to moje życie dalej tak wyglądało, ponieważ już nie wyobrażałam sobie niczego innego, nie wyobrażałam sobie, że co ja dzisiaj w wieku tam, nie pamiętam, 20 powiedzmy 2 lat, 3 lat, 5 lat zmienię wszystko, jakby odrzucę, jakby zmarnuję to, że studiowałam, że jestem magistrem, że mam już duże doświadczenie w branżach, że mogę mieć dobrą pracę, że mogę dobrze zarabiać i co nagle to wszystko rzucę i co? I totalnie, nie wiem, pójdę na nowe studia albo zacznę wszystko od nowa. Mimo że wiedziałam już powoli, bo nie od razu, powoli zaczynałam zauważać, co w życiu mnie tak naprawdę interesuje, to nawet nie wyobrażałam sobie, że może mi się w tym udać, nie byłam pewna, nie wyobrażałam sobie tego, że mogę sobie poradzić finansowo, że Mogę przejść jakoś ten etap, powiedzmy, tej całkowitej zmiany, przewrócenia swojego życia do góry nogami, aż w pewnym momencie dotarło do mnie, że hello, jak nie dzisiaj, to kiedy? Czy ja mam się obudzić w wieku 30, 40, 50, 60 lat, że przeżyłam swoje życie nie tak jak chciałam, że nie jestem szczęśliwa, że nie robię tego, co mnie wypełnia, że nie spełniam się, że nie cieszę się życiem każdego dnia, a przecież nie wiem kiedy, który z tych dni, które przeżywam, będzie moim ostatnim. Postanowiłam wziąć sprawę w swoje ręce i dosłownie odcięłam grubą linią wszystko, co osiągnęłam do tej pory i poszłam w zupełnie innym kierunku. Poszłam w zupełnie innym kierunku, ale to nie jest też tak możliwe na pstryknięcie palcem z dnia na dzień, no chyba że macie kogoś, kto Was wesprze finansowo, pomoże w tej sytuacji. Niemniej u mnie to był kolejny kilkuletni proces przechodzenia tej zmiany, tego, czym zajmować się chcę w swoim życiu. Właściwie zaczęło to się od momentu nagrania pierwszego filmu na YouTube, na nasz wspólny kanał, który teraz nosi nazwę Niecodzienni, razem z moim mężem Danielem. Bo właściwie ten proces, można powiedzieć, w pewien sposób przechodziliśmy obydwoje, ponieważ obydwoje wcześniej zajmowaliśmy się czymś innym w życiu i obróciliśmy to swoje życie całkowicie do góry nogami, zmieniliśmy wszystko. Proces trwał kilka lat. Ja w międzyczasie zrobiłam papiery na instruktora jogi. Odbyłam wiele kursów związanych z rozwojem osobistym, z psychologią. Nawet zrobiłam studia podyplomowe z coachingu i psychologii. No i tak jak wcześniej wspomniałam, myśląc o tym, że się tego nie da, że co ja będę teraz od początku zaczynać, okazało się, że jednak się da, że można wszystko przejść. Napisałam kolejną pracę dyplomową, tak jak na koniec licencjatu, tak jak na koniec magisterki, tak i na koniec podyplomówki również musiałam napisać taką pracę dyplomową. Przeprowadziliśmy się do Warszawy sami, nie mając tutaj nikogo, zaczynając praktycznie od zera w pewien sposób, ale nie do końca od zera, bo już to była kontynuacja tego, na co pracowaliśmy przez wcześniejszych kilka lat, ale jednak jakby nie patrzeć, to było duże ryzyko i musieliśmy wykazać się odwagą, bo po prostu zostawiliśmy wszystko. Wszystko, co zrobiliśmy do tej pory w życiu, co osiągnęliśmy, co stworzyliśmy, na co pracowaliśmy, na co się uczyliśmy w życiu.
I zaczęliśmy dosłownie od zera, kontynuując to gdzieś tam, co w międzyczasie już zaczęło kiełkować, co my tak naprawdę zaczęliśmy kiełkować, bo to samo z siebie się nie stało, nie zadziało, tylko to było konsekwencją naszej ciężkiej pracy, którą wykonywaliśmy jakby powiedzmy po godzinach, po tych pracach, które na tamten moment jeszcze wcześniej wykonywaliśmy. Ta cała zmiana była cholernie ciężka. Wiecie, ile było niepewności w tym, czy to się uda, czy podołam, czy będę dobra w tym nowym życiu, które obieram, czy będę dobrym nauczycielem jogi, czy w ogóle ma sens wykonywania takiego zawodu, czy będę dobrym, nie wiem, na przykład coachem, bo choć jeszcze tym się nie zajmuję zawodowo, to bardzo chciałabym prowadzić takie sesje coachingowe, bo myślę, że wielu ludzi jest w stanie zrobić niesamowite rzeczy w tym życiu, jeżeli tylko dowie się jak i odblokuje się z jakichś tam utartych schematów, które kumulują się w głowach każdego z nas. Ale wracając do bycia nauczycielem jogi, to w tym przypadku to zanim zaczęłam kogokolwiek uczyć, trwało znowu kilka lat. 2 lata od momentu zostania na papierku nauczycielem jogi zaczęłam prowadzić dopiero pierwsze osoby. Zaczęłam próbować, zaczęłam otwierać się na to, że kurczę, w sumie to może ja wcale nie będę w tym taka najgorsza, jak mi się wydawało, że podołam. Mówię, może najgorsza to może przesada, ale wiecie, jest takie uczucie, że człowiek się blokuje, że człowiek niby wie, ale boi się, że nie będzie tego, co wie, potrafił dalej przekazać. I to dotyczy wszystkiego tak naprawdę. Czegokolwiek byśmy nie robili, czegokolwiek nowego byśmy się uczyli, jakiekolwiek byśmy zmiany w życiu nie zaprowadzali, to to uczucie niepewności będzie towarzyszyło zawsze. Ale jak bardzo warto jest to zrobić, jak bardzo może się nasze życie zmienić, jak bardzo warto zaryzykować, a nawet jeżeli by się nie udało, to ile zdobędziemy doświadczenia, ile się nauczymy, jak bardzo się rozwiniemy. A może nie potoczy się tak, jak nam się wydaje, że ma się potoczyć, tylko potoczy się jeszcze lepiej, wydarzy się coś, o czym byśmy w ogóle w danym momencie nie pomyśleli, co okaże się czymś totalnie najlepszym dla nas. Nie mamy pojęcia, ile fantastycznych rzeczy może się pojawić w naszym życiu, na naszej drodze, jeżeli tylko pozwolimy na to, aby to do nas przyszło. Dlatego nie torturuj się, spędzając życia w pracy, której nie lubisz. Nie rób tego. Nie pozwól na to, aby na łożu śmierci pluć sobie w twarz, że spędziłeś swoje życie, swoje jedyne życie na robieniu czegoś, czego nie kochasz, w miejscu, którego nawet nie lubisz. Żadne pieniądze świata nie są tego warte, jeżeli jesteś nieszczęśliwy. Znajdź równowagę między zarabianiem pieniędzy a tym, co kochasz i połącz to ze sobą. Zrób coś, co do czego każdego dnia, wstając z łóżka, będzie biło twoje serce. Będziesz czuł ekscytację, robiąc to każdego dnia i będziesz każdego dnia cieszyć się, że może znowu, że przyszedł nowy dzień, który pozwala ci na robienie znowu tych spełniających cię w życiu rzeczy. Możesz zrobić w życiu wszystko, do czego tylko się przyłożysz. Podejmij ryzyko, po to tu jesteś, tak jak ja podjęłam i zmieniłam wszystko. Dzisiaj piszę książkę, uczę jogi, prowadzę swoje firmy, prowadzę wypożyczalnię samochodów elektrycznych, bo od kilku lat jestem zakochana w elektrykach, poczynając od Tesli. Podróżujemy, realizujemy różne projekty związane z elektromobilnością, z rozwojem osobistym i wszystkim, co kochamy. Staramy się jak najbardziej łączyć, ile tylko jesteśmy w stanie i to wychodzi, to się da zrobić. Wiecie dlaczego? Dlatego, że właśnie chcemy to robić. Cuda się zdarzają, życie będzie po twojej stronie, jeśli tylko pozwolisz mu być. Zmiana jest dobra, ryzyko jest wszędzie. Podążanie za swoim sercem jest kluczem, a szczęście jest twoim prawem wrodzonym. Nie zapominaj o tym nigdy, przez całe życie. Dziękuję Ci serdecznie za oglądanie. Jeżeli film Ci się spodobał, subskrybuj kanał. Zapraszam Cię do obserwowania mnie na Instagramie i do kolejnych odcinków. Cześć!